Ostatnio na labs kropka autodesk kropka com pojawiła się nowa aplikacja, nowa aplikacja, która pozwala Wam na tworzenie uproszczonych modeli. Uproszczonych modeli, po co się tworzy uproszczone modele? Żeby na przykład z jednej strony móc udostępnić lekki model komuś, kto od nas taki model potrzebuje, z drugiej strony ma możliwość, szansę ukrycia naszej własności intelektualnej, czyli tego, co w środku jest, tej naszej myśli inżynierskiej, którą zawarliśmy w projekcie, a której nie chcielibyśmy pokazywać na zewnątrz dalej, chociaż a musimy w jakiś sposób gabaryty czy zewnętrzny nasz element udostępnić komuś na zewnątrz. Oczywiście mamy w Inventorze narzędzia takie jak na przykład e, narzędzia reprezentacji szczegółów uproszczonych i tutaj oczywiście te narzędzia działają i są e, bardziej lub mniej wygodne w zależności od sytuacji, natomiast na bazie doświadczeń użytkowników i doświadczeń z tego oprogramowania Autodesk stworzył nową aplikację, aplikację, która po zainstalowaniu przyłącza się w postaci nowej zakładki do Inventora. No i zobaczmy, w jaki sposób ona mogłaby działać. Po pierwsze, otwórzmy, zajmijmy się może najpierw tym oto fragmentem tego naszego elementu, modelu. Zobaczcie, mam tutaj taki oto przegub, który chcielibyśmy no, w jakiś sposób ten element czy zespół udostępnić, ale nie chcemy pokazywać, co jest tak naprawdę w środku, jak ten element został zaprojektowany. To, co możemy zrobić, zobaczcie, to możemy zdefiniować sobie jakiś tam poziom na początek roboczy szczegółów, w którym, zobaczcie, możemy zrobić coś takiego jak na przykład zaznaczyć, które komponenty będziemy chcieli, żeby były tak naprawdę w naszym modelu umieszczone. Możemy to zrobić poprzez wskazanie ręczne lub też wskazywanie po prostu wszystkich obiektów znajdujących się na zewnątrz, na przykład jakiegoś obszaru. W naszym przypadku spróbujmy zaznaczyć tylko wskazanie pojedynczych części i powiedzmy, że chcielibyśmy tak, żeby ten element, ta obudowa, ta kostka tu na końcu, ten wałek z wpustem, no i być może ten wielowypust tutaj, ten wałek z wielowypustem tutaj oraz może ten element. Chcielibyśmy, żeby te elementy były no, dla nas dostępne. No dobrze, mamy elementy już przygotowane. Kolejny krok, który możemy zrobić, to na przykład chcielibyśmy z tego stworzyć jakiś zastąpienie czy uproszczony model. Możemy włączyć funkcję Combine Components, co spowoduje, że nasz element zostanie w postaci na przykład jakiegoś uproszczenia zapisany do naszego w naszym w, w pliku części. Zobaczcie, mam plik części w tym momencie. Nasz model tutaj jest cały czas przeniesiony w taki sposób, jak do tej pory pracowaliśmy. Zajrzyjmy sobie zresztą do środka. No widzimy, w środku wszystko widać. No, w tym przypadku nie wskazałem pewnych elementów, ale czasami może się okazać, że jakaś własność intelektualna, jakiś kształt jest dla Was bardzo ważny i chcecie pokazywać, jak to zrobiliście. No, trzeba by w jakiś sposób to ukryć. Co możemy zrobić? Zobaczcie, w Simplify w tym momencie w środowisku części wygląda troszeczkę inaczej. Mamy funkcję, która nazywa się Cap Holes, czyli zamknij otwory. Jeżeli wybieramy tą funkcję, to mamy do wyboru dwie opcje zamykania otworów. Pierwsza taka ręczna, zobaczcie. Wskazuję po prostu krawędzie, które chciałbym, żeby zostały jak gdyby zaślepione.
I w tym momencie potwierdzam, co program robi. Buduje nam nowy plik części, w którym tak naprawdę, jeżeli teraz zajrzymy sobie do środka, no wszystko jest już zalane, zalepione, także nie zdradzamy tego, co jest w środku. Inny sposób pracy narzędzia Simplify to jest po prostu taki typowo ręczny, czyli możemy powiedzieć, że chcemy, znaczy półautomatyczny, czyli możemy na przykład powiedzieć, że chcielibyśmy, żeby program wykrył wszystkie otwory, wszystkie elementy, które wyglądają jak otwory. Chcielibyśmy też je zaślepić, bo po co tak naprawdę tworzyć, żeby, nie chcemy, żeby ten model był ciężki, chcemy, żeby był lekki w, w udostępnianiu, nie ważył dużo, nie był miał dużego rozmiaru. Co więcej, mamy możliwość tak naprawdę odznaczania pewnych otworów, które na przykład mają być niezaślepione, albo też po prostu ręcznego w tym momencie, w tym trybie zaślepiania ich ponownie. Mając utworzony taki element, zobaczcie, zaślepiam kolejny zestaw otworów i powstaje mi taki oto ładny, bardzo uproszczony model tego naszego mechanizmu, czyli wszystko to, co chcę przekazać, co będzie może potrzebne być dla osoby, która będzie korzystać z tego modelu. Gabaryty zewnętrzne są, a informacje pozostałe zostały ukryte, nie chcemy ich udostępniać. Zapiszmy zatem ten nasz model sobie. Wróćmy do naszego może modelu. I tutaj tak, co możemy zrobić? No przede wszystkim tu widzimy, że mamy to poukrywane elementy, yy, więc możemy sobie na przykład yy, wziąć i włączyć widoczność wszystkiego. I chcielibyśmy stworzyć nowy szczegół, reprezentację szczegółu, czyli stworzę sobie nowy poziom uproszczenia. Niech się nazywa też ten szczegół, poziom uproszczenia U P R. A, a właściwie nie, to nie w ten sposób się zrobić. Stworzymy nowe uproszczenie przez zastąpienie, ponieważ mamy już model uproszczony, więc możemy brać funkcję uproszczenia i wtedy mamy taką oto naszą część, którą możemy po prostu sobie wskazać jako nasze uproszczenie, no i mieć po prostu dwie reprezentacje, reprezentację pełną i reprezentację, musimy jeszcze zapisać nasz model, uproszczoną po prostu, więc jesteśmy gotowi do pracy dalej. Więc w kolejnym tutaj naszym głównym zespole możemy już stworzyć sobie nową reprezentację szczegółów. To się, niech się nazywa U P R. I możemy z naszego modelu tutaj wybrać sobie tą reprezentację jako aktywną.
Ok. Dobrze. Prezentacja została już utworzona. Mamy fragment naszego zespołu już uproszczony. No, chcielibyśmy jeszcze pójść troszeczkę dalej. Zobaczcie. Samo narzędzie, które tu mamy do upraszczania, ma jeszcze dodatkowe narzędzie. Coś, co nazywa się kopertowaniem. Co to znaczy? To znaczy, że możemy na przykład wziąć, wybrać sobie pojedynczą część i zastąpić je na przykład kopertą prostokątną. Zobaczcie, program sam automatycznie wokół gabarytów naszej części rysuje nam prostokąt. Prostokąt, który możemy w tym momencie przekształcić, powiedzieć, że to będzie nasz element, który chcemy zastąpić w naszym modelu. Kolejny krok. No, to samo zrobimy może dla drugiego elementu i mamy pięknie koperty już zdefiniowane. Mamy też możliwość definiowania kopert takich cylindrycznych. To znaczy możemy na przykład wskazać taki element i powiedzieć, że chcemy to zastąpić uproszczonym cylindrem. Program wykrywa, że to są komponenty yy, yy, wielokrotnie wstawione, więc automatycznie wszystkie inne instancje są też automatycznie zastępowane. Kolejny krok, który możemy zrobić, to częściowe yy, kopertowanie. Czyli na przykład ten bęben ma troszkę nieregularny kształt, chcielibyśmy go sami w jakiś sposób uprościć, więc zobaczcie, możemy wskazać na przykład tylko fragment naszej geometrii i w tym momencie program tylko, proszę zobaczyć, ten oto fragment naszej geometrii nam pozwala w odpowiedni sposób ukryć. No oczywiście możemy też, jeżeli mamy taką potrzebę, zmienić kierunek pogrubienia, więc jeżeli chcemy, żeby ten element bardziej był grubszy w tą stronę, możemy go właśnie sobie w ten sposób ustawić. Dobrze, mamy jeszcze kolejne jakieś elementy. No, ten mały element też możemy zastąpić w ten sam sposób, czyli wskazujemy ten oto cylinder. Program automatycznie wykrył, wykrył nam, że chodzi nam o taką wielkość. No, zatwierdźmy, że chcielibyśmy ten element w ten sposób utworzyć. No i na koniec spróbujmy może jeszcze jeden element utworzyć. Um, możemy na przykład, korzystając tu z funkcji takiej, utworzyć na przykład troszeczkę inne zastąpienie tego naszego modelu. No, model został w tym momencie utworzony. Widzimy, że pewne elementy są nadal widoczne. Możemy sobie w tym momencie, skorzystając z funkcji elementów ukrytych, zobaczyć, co jest widoczne i powiedzieć, że no, ten bęben ma być niewidoczny, ten element ma też być niewidoczny, bo już wszystkie elementy mamy zastąpione. No dobrze, więc tak wygląda nasze uproszczenie. I co dalej możemy zrobić? No zobaczcie, znowu wywołuję funkcję Combine Components, czyli połącz komponenty. Wskażemy jeszcze raz może, no, mamy ten sam element, mamy model już U P R, go nazwijmy sobie.
I w tym momencie stworzony jest taki oto reprezentacja. Moglibyśmy tu jeszcze ewentualnie ukrywać otwory, ale tu już nie ma nic do, do ukrycia. Tak wygląda nasz uproszczony model zapisany. Jak widzicie, szybko, łatwo i przyjemnie sami decydujecie, co chcecie ukryć, co chcecie pokazać. Możecie utworzyć uproszczone modele, które można później bezpiecznie udostępniać innym zewnętrznym projektantom, którzy z jednej strony potrzebują mieć gabaryty modelu, a z drugiej strony wcale nie muszą wiedzieć, jak w środku to wszystko zostało zaprojektowane. Dziękuję bardzo Wam za, za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba to narzędzie. Mi się to narzędzie podoba, łatwo się w nim pracuje, więc myślę, że będziecie mogli je też codziennie, w codziennej pracy używać do upraszczania swoich dużych modeli. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.